Jakiś czas temu w internecie natrafiłem na termin potliwości w miejscach intymnych. A jako że na tym kanale rozmawiamy o wielu rzeczach, również poruszamy tematy tabu, stwierdziłem, że nieco bardziej zgłębię ten temat i dowiem się czegoś więcej. Okazuje się, że pocenie się, nadmierne pocenie się tam na dole jest to problem, z którym borykają się zarówno kobiety, jak i mężczyźni. Może to być spowodowane wieloma czynnikami. Pocenie się może być genetyczne, może być zaburzeniem hormonalnym i neurologicznym, może wynikać z jakichś poważnych chorób, infekcji, stosowania różnego rodzaju leków, używek lub po prostu stresu. Oczywiście da się z tym walczyć, da się to leczyć, ale najlepiej po prostu zacząć od odpowiedniej higieny intymnej. Polska marka Shav, której produkty wielokrotnie testowałem, być może kojarzycie moje filmy odnośnie maszynki do golenia miejsc intymnych czy akcesoriów dla mężczyzn do mycia, wprowadziła na rynek dwa kosmetyki, które pomogą Wam zadbać odpowiednio o miejsca intymne. Są to balsam po goleniu oraz dezodorant do miejsc intymnych. Jako że pierwszy raz spotykam się z czymś takim jak dezodorant do miejsc intymnych, stwierdziłem, że jest to dla mnie totalna nowość i dlatego tym bardziej chciałbym się z Wami podzielić swoją opinią na jego temat. Jeśli jesteś jednym z tych facetów, którzy regularnie golą miejsca intymne przy użyciu maszynki Shav czy nawet maszynki systemowej, myślę, że warto zainteresować się kosmetykiem po goleniu i dołączyć go do intymnego rytuału. A powodów na to jest co najmniej kilka. Po pierwsze, balsam Shav ma bardzo przyjemną kremową konsystencję i rozprowadza się super gładko. Po drugie, odznacza się świetnym męskim zapachem, co znacznie uprzyjemnia pielęgnację. I po trzecie, najważniejsze, jego głównym zadaniem jest łagodzić podrażnienia, przynosić ulgę, a także zapewnić świeżość w Twoich bokserkach. To wszystko za sprawą aktywnych składników takich jak aloes, witamina E, skwalan, betaina czy alantoina. Balsam mieści się w tubce o pojemności 50 ml. Jest ona na tyle kompaktowa, że zmieścisz ją w każdej kosmetyczce. Także możesz zabierać ją na wyjazdy i zawsze mieć balsam przy sobie. Do tego ma przyjemne kolorki i zabawne nawiązanie do miejsc intymnych jako piłek do golfa. Tył opakowania zawiera również komplet informacji dla użytkownika.
Wracając do tematu potliwości, Shav posiada w ofercie również specjalny dezodorant do miejsc intymnych. Jeśli więc borykasz się z takim problemem, może warto go sprawdzić. Producent zapewnia, że kosmetyk działa do 48 godzin. Do jego zadań należy m.in. neutralizowanie nieprzyjemnych zapachów, zapobieganie nadmiernemu poceniu się i odświeżenie. Dezodorant jest w postaci kremu, który aplikujemy za pomocą pompki. Buteleczka ze specyfikiem ma pojemność 100 ml i etykietę tożsamą z balsamem. Zapach jest identyczny z aftershave'em, czyli męski, intensywny. Za pochłanianie potu odpowiada ziemia okrzemkowa i skrobia ryżowa. Dodatkowo skrobia matuje skórę, a inulina wspiera naturalny mikrobiom. Obecny tu też aloes działa nawilżająco. Przyznam, że krem aplikuje się bardzo fajnie. Szybciutko się wchłania i pozostawia skórę matową. Od razu czuć, jak pochłania wilgoć. W ciągu dnia nie powoduje żadnego dyskomfortu, nie swędzi, nie pozostawia też śladów na bieliźnie. W ostatnich dniach mieliśmy do czynienia z upałami, więc miałem okazję go dobrze przetestować i przyznam, że faktycznie pociłem się mniej, a dezodorant niwelował nieprzyjemne zapachy. Już teraz możesz sprawdzić nowe kosmetyki Shav z rabatem 15%. Wystarczy, że w koszyku na stronie wpiszesz kod SHAV15.
Z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie kosmetyków, które dzisiaj tutaj omówiłem, piszcie w komentarzu. Jeśli chcielibyście zapytać o cokolwiek innego, porozmawiać, wymienić się doświadczeniami, śmiało zapraszam do sekcji komentarze. Jeszcze raz serdecznie dziękuję Wam za to, że poświęciliście swój czas na obejrzenie tego filmu. Zapraszam Was do zostawienia łapek w górę, subskrypcji kanału i widzimy się w kolejnych filmach. Dzięki, trzymajcie się, hej!